Cześć, to jest Zugor i dzisiaj będziemy driftować na klocu. Dokładnie, będziemy driftować na klocu. Ty, ale animacje fajne. Dobra, dawaj mnie. A bo tu się mapa jest wybierana. Którą chcemy. Dawaj tą. Easy short. No, dawaj. I play. Dawaj. Ej, clean te animacje są. I teraz. Jeszcze teraz. Dobra, chyba będzie git. A tu chyba trzeba było troszeczkę przyhamować. Dobra. Tutaj. Dobrze, przyhamowane. I opa, pierwszy. Na razie. No nie wyrobię, no. No co to jest? Dalej jestem pierwszy, co jest? O i już nie. No nie, no dobra, nie, no co to jest? Jeszcze raz. Bez sensu. Ja szczerze, jak resetuję, to powinienem też resetować czas. Bo jak to muszę wyjść, żeby mi zresetowało czas. To nie ma sensu. No i mnie zblokowało i teraz to się w ogóle kręcę. Ktoś w drugą stronę sobie popyla. Dobra. I teraz tu przyhamować i teraz gaz. Teraz przyhamować, żeby nie walnąć i tak walnę. Dobra, fajna giera w sumie. Teraz tutaj. I teraz do przodu. No kurna, to podepchnęło mnie. Byłoby lepiej, no. Jest tu przy ścianie. Trochę przyhamować. I teraz. No i mnie walnęło na sam koniec, no oczywiście. Przyhamować. No i za bardzo, żebym wykręcił, ale dobra. Ten co jakiś rainbow, człowieku, skuterek, kloc ma. Nie walnij mnie, no. Dobra. Ładny zakręt. Teraz tutaj. Przyhamować. I w drugą. Co ja robię? Za pierwszy raz <laughs> mi poszło najlepiej. Ja nie wiem jak to.
Dobra, teraz było dobrze. Dobra. Dobra. Aj, za bardzo. Oj, pogrzeb. Byłoby lepiej. A wyszło jak zawsze. O, no spoko. Tak też można, 360. Spoko. Teraz tu. Hamuj. I jedź. I tutaj ciągnij. Aj, źle, źle. Teraz tu. No i kolejne 360 prawie, no spoko. Na tych pomarańczowych trzeba mocno hamować. W sensie ten, skręcać właśnie. 8 sekund, dobra. No musiałem je walnąć, ale dobra, jest sekundę lepiej. A tu musiałem mocno przyhamować. Dobra, tu, pięknie. Nie walnij mnie tylko. Ej, no słabo. No i dobra. I poszło. Ile jeszcze? Minuty, 2 minuty, dobra, spoko. I patera, patera, patera. Opsasa. Jak clean weszło. Tylko 3 sekundy na minus. No i super. Nie walnij mnie, no. Aj, byłoby właśnie idealnie. Dzięki. Dzięki. Aj no. Byłoby dobrze. Jeszcze raz. Aj, za szybko. No i walnie mnie. 0,3. Opa. I teraz tu. Pyk. Tutaj. Już, teraz. O, za bardzo. 360 to i pięknie. Ej, no nie potrafię w to grę grać. Naprawdę. Jakaś gra o driftowaniu klocem dla dzieci, nie potrafię, no serio.
Last lap. No, oczywiście. To i tak lepiej. Ciekawe. Dawaj. Dobrze, jest trochę lepiej nawet. No gdyby tutaj te zakręty, to w sumie ciekawiej by było, ale dobra. Ale właśnie się skończyło. Dobra. Ósmy. 2 sekund brakło około. Co jest? Jakie te? No. O to! Dawaj to, to będzie ciekawe. Ice, common. To chyba będzie słabe jakieś. To. O, do dupy. Dobra, play. Oj, to będzie ciekawe. Gdzie tu jest zakręt? Przez te niki nic nie widzę, a to w drugą stronę zakręt. Albo to tego typu. Ciekawe. Ale wszyscy zaczęli hamować. Zwalniać w sensie bardziej. Nie walnąć tylko na tym torze. Dobra. Nie widzę przez te niki, kiedy mam zacząć skręcać, ale dobra. Musiałem trochę walnąć, ale ujdzie jeszcze. I co, tu będzie skręt zaraz? Ta. No, za bardzo tutaj trochę. Dobra. Tutaj. Tutaj. I tu. I pyk. I szósty, prawie najgorszy, haha. O, i mnie poturbowało, dobra. Respawn. Nie, to się nawet nie opłaca, leave, człowieku. Mnie też było już do stracenia. Jedź, od początku jedziemy. Muszę 2 sekundy lepiej tylko pojechać. To nie jest takie ciężkie w sumie.
Ależ zakręt teraz. No, lepiej, lepiej. Tylko tu teraz nie walę się jak wcześniej i będzie idealnie. Więc będę też więcej widział, bo jakieś 200 ników mi tu nie lata. Teraz tu. Teraz jestem bardziej rozpędzony, zaraz powinno być lepiej. Dobra, jest chyba git. Zaraz zobaczymy. No, 3 sekundy lepiej. Nie walnąć tylko tu. Teraz kolejny checkpoint. I 3 sekundy kolejne. Oj, źle. Oj, tutaj błąd trochę. No. Ale dobra, jestem czwarty, jest dobrze. Jestem w stanie to jeszcze pobić, to jest jeszcze słaby wynik. Oj, za szeroko będzie, co? Walę nawet, no i mnie poturbowało. Nie respawnuję się, nie opłaca się, jadę dalej. Tu jakiś chłopek stoi. Dawaj go. <laughs> Oj, 6 sekund, nie ma opcji. Szybko poszło. I... Opa! 6 sekund kolejne. Dobra. Nie walnąć, nie walnąć. No i walnąć. Ale obróciłem w sumie spoko. Tu trochę wykręcić i chyba 10. Nie no, mocno. No, tu pojechać. Tędy. Oj, za szeroko będzie. No. Szeroko.
Nie ma opcji. Już piąty, już poszło. Nie no, dawaj. Ja to robię, to jest do zrobienia, naprawdę. To 1-4 nie wiem, ale... No nie mogę spadać ciągle, ty. Się muszę naprawić trochę. Teraz muszę dobrze pojechać. A ja za wolno teraz pojechałem strasznie. Tak 120 w zakręcie byłoby dobrze chyba, nie? Tylko nie wiem, czy to jest możliwe w sumie. Nie wiem, jeszcze raz pojadę, zobaczymy. Pożyjemy, zobaczymy. No tak około 120 było. Teraz trochę walnąłem. Last lap, udało się. Styk. Aj, za bardzo, za bardzo. Walnąłem. Błąd, błąd, dobra. Nie ma opcji. Chociaż nie. Źle. Blisko było. Ale mogę sobie otworzyć coś. O, no to mnie nie stać. Kupiłbym to w sumie, zobaczył. Może dostanę jeszcze jakieś pieniądze, to sobie kupię tamtego. Jak to? Wooden. Tutaj za Robuxy to nie. Dostanę jeszcze coś. To chcę. Dostałem 10 tysięcy mam. O, macie to. Bawcie się. Common strawberry. No to też będzie jakiś chyba zwyczajny, co? To ile? 25, to nie, to to. Kupuj. Otwieraj. Uwaga. No, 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 no. Asfalt jakiś, no to spoko. Customize. To nic nie robi, asfalt nic nie robi. Tylko to mam plus 20%. Trafiło mi się. Mogę jakoś upgrade'ów tutaj, coś tego? Mogę posprzedawać. A nie mogę sobie tak zaznaczyć. Confirm sell. No, posprzedaję te słabe w sumie. Basica zostawię. To. I to. To ile? 1000. To jeszcze mogę sobie kupić tego. Opa. No i dawaj.
I uwaga, co wyleci. Uncommon Brick. To może być to, coś już może robić. Nie. To. 9 też? Słabe. No dobra. To będzie tyle z mojej strony już. Chcecie więcej tej gry, bo jest fajna, to piszcie w komentarzach. Ja sobie jeszcze pewnie ją raz nagram, dwa, nie wiem, zobaczę. Podoba mi się, fajna jest, fajna animacja, spoko. No i subskrybujcie kanał, zostawiajcie łapki w górę. No i cześć!